Duże problemy wizowe, do tego wielka niespodzianka w Londynie i gigantyczny sukces Polaków. Będzie ciekawie, więc łapkę w górę koniecznie zostaw, a my lecimy. A więc mistrzu, na samym starcie należy sobie zdać sprawę z tego, że jest taka funkcja w Steamie, wbudowane klipowanie. I ogólnie wiem, że przez wiele lat korzystało się z przeróżnych softów do tego. Ja osobiście korzystałem z Nvidii i w sumie dalej poniekąd czasem sobie skorzystam. Jest to spoko opcja, tak czy siak były plotki odnośnie tego, że coś takiego będzie na Steamie i faktycznie działa. I ponoć działa zaskakująco dobrze, zważywszy na to, że nie ma jakichś spadków, nie ma jakichś lagów z tym związanych i najzwyczajniej w świecie po prostu działa, więc nic nie pozostało mi powiedzieć, jak można sobie z tego skorzystać, bo czemu by też nie, nie ma spadków na FPS-u, ponoć lepiej to działa tej Nvidii, więc myślę, że spoko sobie z tego po prostu zdać sprawę. Była to funkcja, która była mocno nahypowana, dużo się o niej mówiło, więc skoro już jest, to czemu by z niej nie korzystać? Proszę Państwa, przechodząc trochę do tematów esportowych, należy sobie powiedzieć, że ponoć rosyjskie formacje mogą mieć duże problemy z wizami. Z racji na gdzieś tam zaostrzenie się jakiejś relacji Stany z Rosją, przyznam szczerze, o takim zaostrzeniu nie słyszałem, ale okej, ekspertem nie jestem, nie wszystkie newsy czytam. Pojawiają się plotki odnośnie tego, że będzie trudniej Rosjanom dostać wizy do Stanów. No i faktycznie coś takiego mogłoby mieć miejsce. No i tutaj tak na dobrą sprawę z tego, co podaje tutaj twórca tego posta, no to, że gdzieś takowe wizy łatwiej dostać właśnie przez Polskę czy przez Kazachstan, co jest dosyć, dosyć ciekawe. Nie wiem, jak to działa, przyznam szczerze, totalnie zgłupiałem, jak to przeczytałem, próbowałem się jakoś zainteresować, ale nie pojąłem. No i tak czy siak tutaj ludzie w komentarzach głównie piszą o tym, że i tak jakby na to nie patrzeć, Team Spirit po pierwsze jest serbską formacją, więc to już powinno troszkę im ułatwiać. Po drugie, z racji, że no są wiadomo e-sportowym teamem, że są e-sportowcami, no to, że i tak mają łatwiej niżeli zwykli ludzie, więc i tak, żeby nie płakali, to jest kolejny wniosek, który często się pojawia. A trzeci jest taki, że nie ma się do końca czym przejmować i jakby na to nie patrzeć, wszystko powinno być w porządku. Więc z jednej strony pojawiają się takie głosy, które wiadomym jest, że zawsze gdzieś tam elektryzują ludzi, no bo nie ma nic bardziej wkurzającego niż fakt, że ulubiona, wspierana formacja nie pojawia się na jakimś wydarzeniu, tylko i wyłącznie jest przez kwestie jakieś tam administracyjne, czy przez kwestie jakiejś regulacji, no jest niezwykle wkurzające. A w CS-ie mieliśmy gigantyczną liczbę takowych przypadków, więc myślę, że powoli wszyscy się tego spodziewają. Więc warto sobie oczywiście z tego zdać sprawę, że może tak być. Z drugiej strony nie widzę też jakichś przesłanek, by faktycznie jakaś sytuacja się, nie wiem, zaostrzała, czy by faktycznie było trudniej, więc należy na to patrzeć dwojako. Przynajmniej ja na to patrzę trochę przez palce, no ale miejmy to jednak na uwadze. <clears throat> Stój przyjacielu, a co jak powiem ci, że możesz otrzymać nie jedną, a dwie darmowe skrzynki? Zapraszam na CaseHuga, czyli jedną z najlepszych stron do otwierania skrzynek, których jest tu kosmicznie dużo i każdy znajdzie coś dla siebie. Case Battle są serio mocne, gdyż można się bić na naprawdę wiele sposobów. I uwaga, bo tego nie widziałem nigdzie indziej, czyli jak ci brakuje kasy, możesz pożyczyć. Nigdzie nie widziałem tylu bonusów, darmowe skrzynki, cashback, diamenty, potężne nagrody za wbite poziomy. Jest grubo, ale wspomniałem coś o darmowych skrzynkach. Klikasz sobie tutaj w plusik, wybierasz z wielu metod płatności i wpisujesz koniecznie kodzik fijako, który daje ci owe dwie skrzynki i dodatkowo 10% bonus do depozytu. Myślę, że warto, zapraszam, a my wracamy.
Miejmy też na uwadze, że proszę Państwa, Koi może wracać do Counter-Strike'a. Jakby na to nie patrzeć, CEO owej formacji w jakiś sposób teasuje, że mogłoby dojść do powrotu owej to właśnie formacji, co jest dla nas dosyć, dosyć ciekawe. Należy sobie zdać sprawę, że Koi, no umówmy się, chyba nie była najpotężniejszą formacją w historii, aczkolwiek należy sobie zdać sprawę, że na Majorze chociażby byli. Należy sobie zwrócić uwagę, że zajmowali chociażby 23 miejsce w rankingu valve'owskim, co umówmy się, nie każdemu się zdarza. Jakby na to nie patrzeć, była to formacja, która w 2024 roku no była stosunkowo dosyć dobrym teamem tier 2, tier 3, więc warto sobie oczywiście z tego zdać sprawę. Reprezentowani tutaj gracze głównie, właśnie jak to możemy zobaczyć, hiszpańscy, też portugalscy. Więc tak to właśnie wygląda. Zakończyli oni w 2024 roku swoją przygodę właśnie z CS-owym e-sportem. No i wszystko wskazuje na to, że mogą w jakiś sposób wracać. Jest to gdzieś tam pokłosie tego, że zostali delikatnie rzecz ujmując wywaleni z Valoranta, więc pożyjemy, zobaczymy, jak to dalej oczywiście będzie wyglądało. Należy sobie zdać sprawę, że proszę Państwa, Blast Open London to już jest historia. Wczoraj odbył się wielki finał w systemie Best of Five i cholera jasna, co to był za finał? Muszę przyznać, że na przestrzeni ostatnich jej finałów, gdzie to bardzo często mierzyło się Vitality ze Spirit, czy mierzyły się jakieś najlepsze z najlepszych formacji, szczerze powiedziawszy, po spotkaniu Vitality versus G2 nie oczekiwałem niesamowicie wiele. To znaczy po niektórych innych finałach spodziewałem się dużo więcej niż po tym, a cholera jasna, co to było za spotkanie. Proszę Państwa, skończyło się ono, jak samo możecie zobaczyć, triumfem G2. Tak jest, Vitality uległo, w związku z czym możemy pokusić się o stwierdzenie, że Vitality dalej nie wróciło na dobre tory i gdzieś tam szansa na to, że ten ich magiczny streak się odbuduje, no jest jeszcze dalej, tak? Należy sobie z tego oczywiście zdać sprawę. Proszę Państwa, G2, które borykało się z gigantyczną liczbą problemów na przestrzeni ostatnich tygodni, miesięcy, to ile razy ten skład był przebudowany, to ile razy to wszystko się tutaj zmieniało, to jest jakiś istny fenomen. Wreszcie zrobili coś takiego, w sensie jest to skład zbudowany z naprawdę potężnych prosów, żebyście mnie też tutaj źle nie odebrali, no ale jednak mam wrażenie, że wszelkie tutaj szufle, które miały miejsce, nie ułatwiały całej właśnie sytuacji, tak? A jesteśmy gdzie jesteśmy i możemy zobaczyć, że podnoszą oni trofeum. Polecimy sobie jednak po kolei. Należy sobie zacząć od Dusta dwójki, gdzie całe spotkanie zaczęło się i tutaj G2 dosyć mocno przeleciało się po Vitality, jak to możemy zobaczyć, 13-3, gdzie to ropz zanotował swoją drugą najlepszą, przepraszam, najgorszą mapę w całej swojej historii, w związku z czym dosyć, dosyć ciekawie, w sensie najgorszą mapę w wielkich finałach historii, więc delikatnie rzecz ujmując Vitality nie poszło, no ale myślę, że wynik to dosyć dobrze odzwierciedla. Kolejna mapa to Mirage, jak to możemy zobaczyć, i 13-6, tym razem już dla Vitality, gdzie jak to możemy zobaczyć, ZywOo stanął na wysokości zadania i zapodał drugi najlepszy swój wynik w historii. Skończył z ratingiem 2.55, jak to możemy zobaczyć. No i jak to możemy zobaczyć, miał nawet 16-0 i rating 4-0 w pewnym momencie tego spotkania, więc zdecydowanie robi to powalone wrażenie. No i jakby na to nie patrzeć, wielu ludzi tutaj uważa, że była to jedna z ciekawszych map, aczkolwiek patrząc po wyniku, gdzie było 13-6, no to gdzie tam było ciekawie. Kolejna mapa, czyli Overpass 13-6, Też stosunkowo szybko poszło. Proszę Państwa, Inferno 16-12 dla G2. Co tutaj się działo? Należy sobie zwrócić uwagę, że tutaj było niesamowicie blisko. Doszło nawet do sytuacji, gdzie 50-letni Apex, jak to możemy zobaczyć, zapodał właśnie takiego oto i clutcha. I żeby nie było, ja sobie zdaję sprawę, że Apex nie ma 50 lat, bo to jest dowcip, który zna mniej więcej 90% community, ale raz faktycznie tak powiedziałem i jakiś widz bardzo to się zesrał w komentarzu, że przecież on ma 30 ileś tak dalej. Tak, zdajemy sobie sprawę, ale to jest mem, z racji, że Apex wydaje się być starym zawodnikiem, w sensie jest starym zawodnikiem, no to ludzie z niego memują, że ma 50 lat. No i możemy zobaczyć, że po takim właśnie oto i clutchu zaprowadził swoją drużynę do wyniku gdzieś to 11-11 nawet. W związku z czym tutaj było naprawdę, naprawdę grubo i naprawdę blisko, jak to możemy zobaczyć, dosłownie dwie rundy od wygrania całego to pucharu przez Vitality, więc było niesamowicie blisko, no ale jednak G2 sforsowało ową mapę i było 16-12. Pojawiły się głosy, głównie u OnePixela, że Inferno powinno zostać wywalone, że nie powinno się już więcej grać na Inferno, ale z drugiej strony nie zgadzam się tym, patrząc z perspektywy takiej, że jest to mapa, która dostarczyła gdzieś tam najwięcej emocji. Można pokusić o stwierdzenie, że jest to całkowicie nie najgorsza mapa. Należy sobie oczywiście zdać sprawę z tego, że to nie jest często zasługa tylko i wyłącznie mapy, no ale jednak coś tutaj może mieć to wspólnego. Train i ostatnia mapa 13-6 dla G2 i to właśnie oni stają się zwycięzcami w Londynie. To oni triumfują i biorą do domu, jak to możemy zobaczyć, dosyć, dosyć dużo kasy. Dokładnie to było 150 tysięcy, jak dobrze pamiętam. Jeszcze tutaj sobie sprawdzimy, żeby wszystko się tutaj nam na pewno zgadzało. Tak, 150 tysięcy dolarów bierze G2, Vitality 60 tysięcy. Warto sobie z tego zdać sprawę. Proszę Państwa, pierwszy raz po 308 dniach G2 podnosi kolejne trofeum, tym razem bez Niko i Monziego w składzie, więc dosyć, dosyć ciekawa sytuacja. Ostatni raz to było przy okazji Blast Premier World Final 2024, gdzie to jeszcze ze Snaxem udało im się coś takiego tutaj dostarczyć. Proszę Państwa, wszyscy są poniekąd zaszokowani i poniekąd są mega w podziwie odnośnie Heavy Gada, czyli odnośnie reprezentanta właśnie G2, który dostarczył m.in. wczoraj w rundzie pistoletowej mega dobry performance, jeżeli chodzi o dual berety właśnie, gdzie tutaj nie spoilerując, ale już widzieliście 4 fragi, powiem więcej, że na tym się to wszystko nie skończy. Dokładnie tak, Ace w pistoletówce na trainie, czyli na oczywiście końcowej mapie, myślę, że robi wrażenie. Doszło tutaj do bardzo wielu ciekawych sytuacji, też ze względu na, w sensie też robionych przez Heavy Gada, który tutaj naprawdę mocno dowodził, jakby na to nie patrzeć, tutaj kolejny clutch 1 na 2, tylko jakoś jak przeglądałem te wszystkie highlighty, to wiele z tych akcji było ciekawych, ale długich, na zasadzie, że wiecie, na przykład przez pół rundy coś działo czy coś takiego, a takich stricte, wiecie, highlight highlightów, że wszedł i puścił jakiegoś spraya czy coś, nie ma turbo wiele, przez co pokazuję wam zaledwie dwie akcje w dniu dzisiejszym. Aczkolwiek myślę, że też nie byle jakie i myślę, że warto sobie zdać z tego sprawę, że o Heavy Gadzie jest niesamowicie głośno. Zapodał on swoje pierwsze trofeum w swojej karierze, właśnie pierwsze trofeum na Tier 1, więc dosyć, dosyć ciekawie to wszystko właśnie wygląda. Pogratulował osiągnięcia właśnie też Niko, czyli dawny reprezentant oczywiście G2. No i ciekawe, jak Niko i Monziemu się na to patrzy, że ich dawna formacja podnosi trofea, kiedy to oni w tych Falcons No cóż, umówmy się, tak? Przykro na pewno jest Obiemu Meziemu, czyli oczywiście zawodnikowi z Vitality, który, jak to możemy zobaczyć, jest zawodnikiem właśnie z Wielkiej Brytanii, tak? Jest Brytyjczykiem, w związku z czym jemu, jak nikomu innemu, chyba zależało, żeby podnieść trofeum na własnej ziemi, bo to zawsze jest jednak troszeczkę inny poziom, troszeczkę ma to inną wartość, no ale niestety nie tym razem nie udało się. Możemy zobaczyć, że za sprawą owego finału G2 staje się piątą najlepszą drużyną, przynajmniej według rankingu Valve'owskiego, gdzie jak to możemy zobaczyć troszeczkę podskoczyli, tym samym wyprzedzając Falcons, więc no tutaj Nico i Monzi, no delikatnie rzecz ujmując, nie są chyba tym najbardziej pocieszeni, najbardziej zadowoleni, no ale oczywiście trzymamy kciuki za G2, aby im dalej dobrze szło. Należy sobie zdać sprawę, że właśnie Hunter powiedział, że nikt się tego nie spodziewał po nich i jest to zdecydowanie prawda, byli mocnym underdogiem, nie tyle z całego wydarzenia, co na pewno tego drugiego stage'a, pokonali na swojej drodze takich IGL-ów jak chociażby Fallen, jak Karrigan czy Apex, w związku z czym łatwo nie było, no i faktycznie należy sobie powiedzieć, że to nie jest tak, że im jakoś fartem po prostu zgarnęli to trofeum, że jakoś przyfarcili i po prostu tak się im dobrze drabinka ułożyła, tylko naprawdę pocinali mocno. Rozwali kogo mieli rozwalić i warto sobie oczywiście z tego zdać sprawę. Tak samo jak, proszę Państwa, z tego, że trochę odchodząc od naszego CS-owego podwórka, gigantyczny sukces na scenie Fortnite'owej z dniem wczorajszym nam wpadł, a mianowicie był coś na kształt naszego CS-owego Majora, powiedzmy to sobie, i tutaj gigantyczny sukces Polaków. Proszę Państwa, Polak na trzecim miejscu, gdzie zgarnia jakby całe trio 225 tysięcy dolarów, on sam zgarnia 75 tysięcy. Proszę Państwa, na czwartym miejscu kolejny Polak i na szóstym miejscu w pełni polskie duo. Oczywiście tutaj było 33 triosy, no bo 100 graczy, w związku z czym robi to naprawdę niesamowite wrażenie, że na powiedzmy sobie takim Fortnite'owym majorze mamy miejsce trzecie, czwarte i szóste. Jest to sukces przegigantyczny i nie jestem w stanie sobie nawet wyobrazić, co by było, gdybyśmy coś takiego mieli w CS-ie. Wyobrażacie sobie taką sytuację? No jest to co najmniej, co najmniej potężne, więc na pewno wielki szacun dla nich i poniekąd historyczny moment dla polskiego e-sportu. Warto sobie z tego zdać sprawę i oczywiście zostawić łapkę w górę pod tym filmem. Dzięki wielkie za oglądanie do końca, trzymaj się, strzała!